Yeah. Szkoda, że More Creature nie ma. Yeah.
On oszalał.
Uuu, szuba duba duba.
Mamusiu. Bo mam go pogłaskać. Zbieraj to, zbieraj to.
Hello, my friend. Take my money, take my money, take my money. Put your hands up. No zbieraj te śmieci.
To twoje śmieci.
Już nie. I odchodzę. Odmeldowuję się. See you.
Owca do ciebie przyszła.
What the fuck, what the fuck, what the fuck. Atakuje nas.
<laughs> Zbieraj to. Gramy.
Nie gramy, oszukałeś.
Sam szukałeś.
Oszukałeś.
To ja się strollowałem.
Strollowałeś i się strolluję. Dobra, wywalamy niepotrzebne przedmioty.
Diaksy?
Już nie mam diaksów. Gdzie jest mój diaksowy kilof?
No, dałeś mi go.
Spieprzaj!
Oddaj wszystko, co ja miałem.
Skąd mam wiedzieć, co ty miałeś?
No, wszystko, co ci teraz rzuciłem.
A co mi wyrzuciłeś?
Rzeczy kamienne. Dwa miecze żelazne. Dwa nagie miecze. Dwie nagie pały.
Dawaj craftinga.
To to?
Crafting!
Został przy piecykach?
Aha.
Ej, ale ta siekiera była twoja. Oddawaj moją siekierę. Złodzieju.
<laughs>
A poza tym tutaj jest żelazo. Ty chciałeś odejść bez żelaza?
A weź sobie. 6. Zimne palce twego paluszka dotykają. Ah. W idealnym momencie. Ah. Czemu niebieskie? No śpi!
Stoi. Nie mam wełny. O, <laughs> o, łóżko.
No dzień, oui. Dawaj.
Lol? <laughs> No oddaj moje itemy.
Nie wiem, jakie miałeś <laughs> nawet.
Oddaj dwa żelazne miecze. I siekierę kamienną.
Siekierę kamienną, jeszcze motykę miałeś, łopatę, kilofa.
Mam kilofa, mam laptopa.
To jest też...
Ale ten kilof dałem tobie. Ale tego miecza dałem tobie.
O! Chlebki też były twoje.
Nie, to nie były moje chlebki.
Były.
Nie.
Tak, ja nie miałem chlebków na stówę.
Ja też nie miałem chlebku na stówę.
Aha, bo ja miałem w skrzyniach, dobra, dobra.
Ciul. Dobra.
Skrzynie były twoje.
Jeszcze coś miałem, bo miałem jeszcze 4 sloty w ekwipunku.
No, ja połowę ekwipunku nie ma, to nie narzekam.
Których? Pokaż, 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 pokaż.
Nie można tylko przyszybcić. Hot dog. Co ty mi wywaliłaś?
Nie świeci.
Śmieci żelazo ja ci.
Ja tu nagrywam.
Na pewno. Mhm.
Zobaczę sobie na YouTubie. Tylko nie wiem kiedy.
Chciałbyś.
See ya.
Chciałbyś.
Nie nagrywasz.
Nagrywam.
Nie nagrywasz.
Mam 40-50 klatek.
Mhm. A ja 100.
Bo ty nie nagrywasz.
Tak.
Jak ten Max Payne 3, 81%.
Je, 39. Wstyd, wstyd, wstyd przed YouTube'em.
Kup se ucho. Wąchaj klej.
Wąchałem kleja, ale połkłem go przypadkowo.
<laughs>
I mi tak ucknął.
Nara. <laughs> Nie ma mnie. Rozwalę system.
Tak.
Lepiej będzie, jak go naraz chapniesz.
A jeszcze nie mam swojego kobla, ale okej.
I ja mam tylko swój staczek.
Mhm.
Który miałem, miałem i zawsze miałem.
Mhm. Odkąd mnie zabiłeś?
Ale to ty wpadłeś w lawę. Kto ci kazał tak się wychylać?
A kto ci kazał mnie uderzać? Już mówiłem, że uwaga.
Zniszczyłem pod tobą gravela.
O, i co miał mnie uratować?
Powietrze.
Powietrze nie ratuje.
Powietrze zabija.
A właśnie te nowe przedmioty. Trzeba ogarnąć, jak się to kraftuje w ogóle.
Jakie nowe?
No te, co Nilux pokazywał. To coś na komendy czy coś mówiłeś.
Ale tego się nie kraftuje.
To po co oni to dodali?
Bo to jest do trybu adventure. Adventure.
Lol. Jep już nie ma co robić.
Jep.
Jep.
Jep, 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 jep. Mam... Chcesz trochę patyków?
Nie.
Bo mam parę. Niepotrzebnych. Masz. Masz, masz, masz. Odwróć się, odwróć się.
Ja tutaj mieszkam. A ciekawe, czy się tak... E? Ty? Tam one się tak nie robią. Deski.
Marta.
Nie przy widzach.
No i tam.
Nie przy naszych dwóch widzach.
I tak tego nikt nie oglądnie.
Aha. Tak.
Skaczę, skaczę.
No, spieprzaj stąd.
Lol.
No ja ciebie też.
Portal do nieba. U? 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 O, nie ma. Oj. U. U. U.
Kurde, do Men in Black się przyzwyczaiłem.
Mogę z tobą mieszkać?
W tym czymś?
Ja tutaj zorganizuję.
Cicho. Ach, jak ja dawno w takich chatkach nie mieszkałem.
Ach, jach, jo.
Serio, ja zawsze budowałem takie nowoczesne.
Ja też. Zawsze budowałem kloca.
Ty robisz nadal kloce.
Nie przy widzach.
<laughs> To żaden sekret.
Cio, cio, cio.
O, ale mamy zajebisty dom.
Dobrze. Ale teraz jak mamy żarcie, to tak... To żarcie nie ubywa. Ej, oddaj kotlety.
Nie.
Oddaj kotlety.
To ty mi je oddałeś.
Nie. Bo ty mi je wyrzuciłeś.
Powinny być drewniane jakieś kraty albo coś. Bo żelazne to jest trochę trudne do zrobienia.
Postaw crafting table.
Nawet nie mam przy sobie.
Aha. Przecież niszczyłeś. To co chcesz wpakuję do buły. A właściwie to takie drzwi mogą być, ale małe. Robię piwnicę.
O, kondom. O.
Nie przy widzach. To mogą oglądać dzieci młodsze.
Na przykład ty. Dlaczego? Żal.
Dlaczego ja?
<laughs> Gdzie ja mam?
Ty nie masz.
<laughs> A z dirtem mi się pomyliło, żal. Serio. Taki normalny crafting table jest podobny do dirta.
The fuck?
Co ty tam kopiesz?
Może twoja stara jest podobna do Dirta?
A może twoja. I... He.
Nie. Kawały twojej starej są brzydkie. Bo pokazują twój stosunek.
Seksualne.
<laughs> Rzucam ci patyki.
Aha. Dzięki. O co?
<laughs> Nie wiem.
<laughs>
Mam już...
Ratujecie.
<laughs>
Czemu ja nie mogę? O, widzisz? Szansę na sukces. Połóż coś tam. Boże. Wstyd mi. Wstyd mi z tobą nie nagrywać. Serio.
Dlaczego?
Ja się czuję jak w takim klocu. Małym.
Ja też?
Nigdy w takim domu nie mieszkałem w Minecrafcie.
Ja tak szczerze to też.
Na pewno.
Ja zawsze miałem duże.
Jeszcze... Mhm. To czemu nie wybudowałeś takiego dużego?
Kiedy?
O teraz na przykład. O to chodź wybudujesz jakiś fajny.
Ja mam z czego.
A kreatywę?
Nie czytujemy na tym save'ie.
A nie możesz zrobić płaskiej mapy? Wygenerować?
Nie, bo to jest zwykły serwer. Bo Bukkit nie wychodzi na snapshoty.
Żal. Kondom, a kondom.
Chodź tutaj, dam ci patyczki.
Po co mi patyki? Co tu jest? Co za odbyt? Ej, no ja stąd nie wyjdę.
Installation completed successfully.
Spieprzaj.
Yeah! Instalator Max Payne 3. Dalej. Akceptuję, zainstaluj.
Żal mi cię.
Zakończono. O lol.
Żal mi cię.
Zamknij. Już.
Żal mi cię. Co, idziesz spać, frajerzu?
This release is bought by you. I am awesome. Wiem. Finish. Oj, skończyłem w gardle. Cio. YouTube mi się włączyło.
O, o, o.
A czym jest okrągły?
O, okrągły?
Okrągły. Ej, daj mi wyjść.
Pieprz się.
Daj mi wyjść. Dam ci patyki.
Nie przekupisz mnie murzynem.
Masz patyki. Zrób mi drabinki.
Zrobiłem ci. <laughs> Zły murzyn. Ile ty tego tam chcesz?
Daj. Daj mi wyjść.
To się przesuń. Masz. A teraz dziękuj.
Do miecza! Do miecza.
Mhm.
Dobra, zakończę to coś. <laughs> Odcinek ze spontana. Tak to nazwę.
W życiu.
Tak. Pożegnaj się z ludźmi.
Wykastruję cię.
Ja was... I tak, ja was też żegnam. Miło. Cześć.